Niektórzy mają lęk wysokości, niektórzy boją się pająków, a ja boję się ważek, no i...
Aby sobie dobrze zrobić, jadę na Podlasie. Odkąd zaistniał Kononowicz, ten region jest na czasie. Laptopa przerobionego mam na gaz, internet przy drożnym krzyżu i odtąd pożera mój cenny czas cała banda bagiennych narcyzów. Zbynek z trzcinek jedzie na dwóch flakach, Rafałek z wodnych pałek. A jaka fajna klata, z dzisiaj Juskowiak z Sitowia, śpiewa jak Bill Kaulitz, Waldemarek, Szuwarek, nasrał w szkolnej auli. Jakie zaklęcie gejszy wszystkich napadło. Powiedz, kto jest najpiękniejszy, YouTube'owe zwierciadło. Płynę sobie Rospudą na potwornym kacu, chwalę to istne cudo. Wash and go Polaków, mogę tu przyłożyć żyć do łona natury, ale jednocześnie być w samym centrum medialnej popkultury. Widząc, jak Zbynek z trzcinek wpuścił mysz do węża, Rafałek z wodnych pałek znalazł sobie męża, z dzisiaj Juskowiak, z Sitowia, jeszcze Jarek Szuwarek, dwóch brunetów z oczeretów, czterech dresów, z aloesów, ośmiu nygusów, z bambusów.
O nie, o nie, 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 niech to leci stąd.
Dziś podstawa działań to samolot na opryski, który niszczy spięte ciała i struchlałe pyski. Nie bój się układów i klik, straconych chwil nie rachuj, tylko rób myszką klik, klik, klik i patrz, jak leczą Polskę ze strachu.
Zbynek z Trzcinek zjarał w kiblu blanta, Rafałek z wodnych pałek zjadł koalicjanta, dzisiaj Juskowiak z Sitowia śpiewa dziś analnie, Waldemarek Szuwarek. To niecenzuralne. Jakie zaklęcie gejszy wszystkich napadło. Powiedz, że ja najpiękniejszy, YouTube'owe zwierciadło.